Witam na szkoleniu online. Dzisiaj naszym głównym tematem będzie migdał salonowy, czyli paznokcie, które najczęściej wykonujemy w takiej pracy codziennej w salonie, paznokcie, które najczęściej chcą klientki i takie coś, co da się raczej zrobić na każdym. Bardzo często ten migdał jest w niewłaściwy sposób potraktowany i w niewłaściwy sposób zbudowany, dlatego mamy wiele problemów, dla których te paznokcie pękają, nieraz się nie trzymają, nieraz coś się odpowietrza. Postaram Ci się wyjaśnić wszystko na tym szkoleniu, żeby uniknąć maksymalnie błędów, jakie jesteś w stanie popełnić. Czyli z mojego doświadczenia, które wynika z tysięcy osób, które już przeszkoliłam, nakreślę wszystkie, wszystkie aspekty, które są potrzebne do tego, żeby te paznokcie były prawidłowo zbudowane, były mocne, wytrzymałe i piękne. No i przede wszystkim, żeby się ładnie właśnie trzymały i żeby ta klientka nam po tych trzech, czterech tygodniach wróciła na uzupełnienie takich paznokci, a nie przyszła z jednym na przykład. Zresztą, zresztą będzie widać moje, ja mam straszny odrost na paznokciach, więc myślę, że będziesz w stanie zobaczyć, <laughs> jak to się trzyma tak naprawdę. Opowiemy sobie troszkę o produktach, z jakich ja korzystam i na jakich ja pracuję. Oczywiście też wyjaśnię Ci, czym się różnią, jak je dobierać i jak je wybierać. E, oczywiście tutaj gamę, tu mam najwyższy punkt, tak? To jest mój punkt apeksu. Więc ten punkt będzie nam potrzebny też do wyznaczenia w tej chwili czegoś takiego jak wysokość podkładanej formy. Tą wysokość wyznaczamy patrząc między najwyższy punkt a najniższy, szukamy połowy na naturalnej płytce paznokcia. I to jest moja wysokość, do której ja będę podkładała formę. Do góry. Nożyczki ostrzem do góry. Nigdy nie kładziemy ostrzem w dół cążków ani nożyczek, tak? Bo w tym momencie tępi nam się ostrze, a no nie chcemy, żeby było stępione, chcemy, żeby było ostre. Frezy oczywiście też. Frezy dobrze jest też wziąć później po wymoczeniu. Najpierw wkładamy, moczymy odpowiednią ilość czasu, taką jak jest zalecana przez producenta płynu. Po wy-, tym określonym czasie też nie trzymamy tego tam trzy dni, bo sprzęt zacznie rdzewieć, tak? Więc wyciągamy ten sprzęt z tego płynu i go porządnie szorujemy pod bieżącą wodą, czyli bierzemy szczoteczkę tego, na czym budujemy tą część. No i to jest bardzo fajne miejsce, bo po pierwsze wygląda dosyć delikatnie, jest takie delikatne, kobiece, jakby w niczym nie przeszkadza. No ale po drugie to jest mega wytrzymałe miejsce do tego, żeby był ten apeks. A dlaczego? No jeżeli mamy tutaj z boku ten mój paznokieć, no powiedzmy, że tu mam gdzieś mniej więcej apeks, tą połowę, no więc tu mam taką oponkę z produktu.
Więc jeśli mam tą oponkę z produktu, to ona bardzo często obejmuje tak zwane wąsy, czyli miejsca, gdzie ma, skończyło nam się łożysko i dokładałyśmy do tego formę. A więc mam przygotowaną płytkę paznokcia, mogę na nią położyć bazę. W Nails Company akurat mamy jedną bazę, która tak naprawdę jest w wielu kolorach. To jest Repair Base. To jest taka baza, ja akurat tutaj mam dwie, wzięłam bezbarwną i coverową. To są bazy, które się rozmnażają jak grzyby po deszczu generalnie. Ja już nie nadążam nawet nad ilością kolorów, które powstają, bo co sezon to prawie coś nowego wchodzi. Ale to jest baza, która ma bardzo dobrą przyczepność. To są bardzo mocne produkty. Takie, które naprawdę jak się przyklejają, to tak na amen w pacierzu i nic się z nimi nie dzieje. Można tą bazą oczywiście nadbudować, przedłużyć, wszystko zrobić. I rewelacyjnie nadają się pod produkty żelowe, czyli generalnie wszystkie żele, akryl żele, możemy jak najbardziej kłaść bazy. I nie ma znaczenia, czy położymy bezbarwną, czy położymy coverową, czy położymy różową, czy położymy z drobinkami, czy mleczną. Nie ma najmniejszego znaczenia. Po prostu baza.
Piłowa
Sobie tutaj takie trzy zacięcia będę robiła, takie trzy płaszczyzny. Pilnik będę przykładała prosto i piłowała tak, żeby wychodziły idealne płaszczyzny. To wyjdzie coś takiego. To jest moja dwójka, o, w tym przekroju takim jak patrzę na front. Czyli wychodzi mi coś w rodzaju ołówka. Jak mi wyjdzie ten ołówek, to będzie identycznie wyglądało, sama zobaczysz później. To to jest moment, w którym jestem w stanie teraz ten ołówek zaokrąglić tak naprawdę i zrobić z tego e, cały paznokieć, jakby całą tą przestrzeń. Dla wszystkich osób oczywiście praworęcznych w tym momencie, jeżeli ktoś jest leworęczny, zaczyna tą czynność od drugiej strony. Zaczynamy od, tak jak wskazówki zegara idą, od tej strony w tą stronę. Może to zrobię, wziąłam jasny zielony, myślałam, że będzie jaśniejszy, zrobię to innym kolorkiem. O, zaokrąglamy, tak, w tą stronę. To jest moja też dwójeczka, tutaj od prostopadłego do tego miejsca. To jest moje dwa kropka jeden, powiedzmy. I z drugiej strony. I sprawdzam teraz delikatnie w dół. No i widzę, że no już w sumie z tej strony jest w porządku, no ale tutaj jeszcze coś mi się tak wygina, trochę haczy, no więc delikatnie tutaj pogłębię ten uśmiech. Ok, sprawdzam. No i widzę, że już jest fajnie. Forma jest lekko w dół i teraz muszę sprawdzić, gdzie naciąć moje niedźwiadki na skórę. Czyli gdzie musimy zrobić miejsce na to, żeby ten opuszek wyszedł nam nad formą. No i tutaj mamy te skośne kreseczki, no i patrzę, gdzie się kończy moja, moja linia wolnego brzegu, tak jakby gdzie ten punkt wzrostu paznokcia na
Parowywuję na całym palcu. Tak, żeby mi się dobrze warstwy połączyły. O, troszkę za mało wziąłam. To będzie trochę za dużo.
Całość przesmarowywuję. Jeśli mam tak ładnie przesmarowane, teraz mogę nanieść dopiero taką warstwę już gotową. Więc biorę taki duży groszek, ale cały czas pilnując, żeby pędzel z jednej strony był czysty. Nienawidzę pracować brudnym pędzlem i Tobie też tego nie polecam. Więc nawet jeśli, to jeszcze w międzyczasie sobie wytrę ten pędzelek, tak żeby on był idealnie czysty. W ten sposób doskonale widzę to, co robię. No i teraz popracujemy sobie techniką One Touch, czyli taką, która służy do rozkładania produktów żelowych gęstych. Takim pulsacyjnym ruchem delikatnie rozpycham produkt. Nie jestem w stanie robić tego tak, bo ubiję jak śmietanę. Nie jestem w stanie tak miziać, bo nie zrobię tego nigdy, przenigdy. To jest galaretka. I teraz piłujemy sobie moją dwójeczkę.
Ona
Czyli robimy te trzy zacięcia. Tak? Coś takiego. Kontrolując oczywiście grubość paznokcia tutaj od frontu, no bo tutaj chcemy mieć kartę kredytową, więc to jest ważne, żeby tu był ten milimetr. Więc ja będę co jakiś czas tak podnosiła palec i sprawdzała, jaką mam grubość po prostu, żebym widziała. Oczywiście przykładamy pilnik idealnie prostopadle, prostopadle, co ja gadam, równolegle do płytki paznokcia, lekko skierowany w dół i ruchami w te i we w te. Nie obracam prawidłowo i prawidłowo później też się trzymało na dłoniach naszych klientek.
dosuszyło się wszystko.
Ok, odkładam i dojeżdżam do skórek. Nie odkładam najpierw przy skórkach, bo by mi to wszystko wciekło w skóry, więc nie chcę pozalewać tych skór.